Jeszcze pod spodem.
No, Pola z babcią robią ciasto na kluski. Na nie ciasto, czy to jak to się nazywa?
Kluski.
Gniotą ziemniaki
Kluski ziemniaczane.
na kluski ziemniaczane.
Tak.
O, jak fajnie.
Jeszcze odwracamy.
I co do tych ziemniaków jest coś dodane?
Tak, mąka i jedno jajko.
A jak one było, to ciasto zgniecione na początku?
Tylko były kartofle. I co to Pola żeśmy robili z kartofle?
To jest taki druszlak?
Tak, przez sitko żeśmy.
To jest sitko.
Okej. Pokaż tylko, czy już jest pod spodem, nie ma. Tak, już nie ma. To możemy teraz robić. I kto będzie robił dziurki?
No.
Nie.
Mniejsze. Trochę za duże. Trochę za duże. Chodź, Łukaszek, pomagaj, bo jest dużo roboty. Już.
I did it once. You do it now.
Już, pomagaj. Pomagaj, zobacz, ile mamy roboty z kluskami. Chodź szybciutko, masz ręce czyste?
Yesterday.
No daj, daj. To chodź, to rób dziurki.
Lucas.
Chodź z tej strony i rób dziurki. Szybciutko, <laughs> Łukaszku. Pięknie, Pola. Zobacz, ile mamy roboty. Chodź szybko, dziurki nam zrób.
Lucas, slowly, slowly.
A to są kluski na wzór polski czy amerykańskie też takie?
Lucas, no.
Nie, to są polskie kluski. Teraz Łukaszek musi przyjść i pomagać dziurki robić.
Łukaszek, zrób dziurkę, to będzie na filmie, na wideo.
A Łukaszek na wideo. Okej.
Będzie na wideo, jak robisz dziurkę.
No. Tu z tej strony stań. Albo z tej.
No, it's like this.
Okej, tu.
Like that. Not like that.
Możesz też kluski, możesz też robić... Dobrze, możesz też robić kluski, Łukaszku.
No, do these. You do that and
Nie takie duże.
yeah.
Okej. Mocno tulać w rękach. Za mało potulałeś. Musisz mocniej trochę potulać. Tak, o tak. Tak, na jedną rękę położyć, a drugą tak kręcić. Mocno, okej. Okej, babcia już wodę wstawia i już lecę z kluskami, żeby się zagotować. Ops.
To pokażemy to wideo Natankowi.
Okej, woda się gotuje. Już.
Wait.
Okej. Już babcia wstawia. Rób szybko, Pola, następny. Tak, jakby Poli nie było, to nie ma niestety kluska, musi Pola nam pomagać. Świetnie. Już? Koniec?
To na ile osób będzie tych klusek?
A ile my jest tych klusek? Nie policzyliśmy. Jeszcze Łukaszek musi dwie zrobić. Nie policzyliśmy.
Oh, I got some in the juice.
O.
That's too bad.
Okej. Pięknie.
Probably gonna have to take a second shower. I think this one has to be a little bit bigger.
And done.
Coś Łukaszek kiepsko robi.
We make that one.
Łukaszek tak.
Dobrze, dobrze, bardzo. Bardzo ładnie.
A dwa, no to jeszcze ostatni zrób.
No.
Okej? Okej.
Wow.
Okej, daj mu jednego jeszcze zrobić.
She always changes her mind.
Już starczy.
Bardzo, bardzo duże jest.
To na razie, papa, powiedzcie
She
Powiedzcie,
papa.
always changes.
papa, powiedz papa.
Papa.
Papa, Natanek, papa. Zróbcie papa.